Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Seed, jak zawsze Ship Graveyard Simulator dwa. No, po ostatnich porażkach przyszedł czas na nowy okręt. Mam nadzieję, że teraz pójdzie nam znacznie lepiej. Yy, co my tu dalej mamy? A O G, jakiś... Gosia Bell. No niech, niech będzie. Ogromny zbiornikowiec. Bogaty w cenne płyny, ale wciąż niebezpieczny. Uhu, to żeby czasem coś tam nam się nie wybuchło. Dobra, kontrakty. No też pokaźne kwoty widać. Zasoby. No właśnie, płynów mnóstwo. Dobra, bierzemy. No tak, kupujemy, kupujemy, oczywiście. Yy, tak. Heavy Mermaid yy, tam porozbierałem, zezłomowałem, yy, przesortowałem. Yy, co można było, to sprzedałem. No, wielkich yy, kokosów z tego, prawda, nie było. tysiąc dwieście dolarów z kontraktu tego niezaliczonego, no niestety nam przepadło. Sprawdźmy zatem, co tutaj nas czeka. Oż ty, panie. Wyciągarki są? Są. Ocie, kurde. Tu może być ciekawie. Uhu, no, ład-, ładnie to wygląda, przynajmniej tutaj od góry. Kurde, rurociągi jakieś. Yy, może jakąś ropę przewoził, albo gaz. Cholera wie. Rozejrzymy się tutaj standardowo. Yy, I teraz tak, od czego tu ewentualnie zacząć rozbiórkę? Bo ja myślę, że będziemy po prostu robić to pomalutku od góry. Już yy, bez jakichś tam niepotrzebnych zawirowań i niepotrzebnych błędów. Za wiele zbierania tutaj nie ma, na tym przynajmniej poziomie. To tutaj dalej. Aha, tu mamy koniec. Ciasno tu. O losie. A tamto co, to jakieś y, te zbiorniki? To jakieś takie okienka? Yy, takie jakieś, nie wiem, do podglądania, co się dzieje? Rewizje takie, o?
No dobra, tu nic nie ma. A tu można wejść? Nie można. To z drugiej strony pewnie będzie to samo. A nie. A my tu byliśmy już? Kurde. Yy, tu się można zgubić. Oha, dobra, udało się przejść. No i wiadomo, na samym dole yy, to co cenne. To mamy pompy. A jakiś silnik, coś też gdzieś? Czy nie specjalnie? O, tu nas czeka, słuchajcie, yy, sporo roboty. Tu będzie sporo zabawy. No dobra, ale ja, tak jak mówię, no myślę, że od góry, na, na spokojnie. Yy, pomalutku, tak żeby nie popełnić błędu. To jest jakiś zbiornikowiec. Cholerka wie, co on tam y, przewoził. Yy, rurociągi jakieś są, więc gdzieś zbiorniki z gazem mogą się znajdować, yy, zawory trzeba będzie pozamykać i tak dalej, i tak dalej, żeby tutaj sobie tego statku nie wysadzić w powietrze. Także no nie ma nad czym się to tutaj dłużej zastanawiać, tylko pomalutku sobie rozbijamy już. I tak małymi kroczkami będziemy sobie schodzili coraz niżej. Raczej będę unikał yy, niszczenia dwóch pokładów naraz. No to jak mieliśmy ostatnio okazję sobie zobaczyć, no źle się dla nas skończyło, więc w ogóle w tych kontraktach to co my jeszcze mamy? Przyciski pożarowe, gaśnica, yy, nafta, metalowy regał, drabina. No i znowu jest aluminium, złoto, miedź. Miedź to akurat nie problem, ale złoto na pewno gdzieś będzie też szczętnie ukryte. Tak więc, żeby tego złota nie stracić, no to pomalutku, moi drodzy, pomalutku.
Choć to w sumie nam się nigdzie nie śpieszy. O, o już, już się nam coś sypie, dobra. No właśnie, mówiłem, to musimy, musimy uważać, naprawdę trzeba uważać, bo no wystarczy nie, nie ten pokład naruszyć, no i będzie znowu tragedia. No dobra. To tutaj pomalutku byśmy już mieli. Yy, ciężarówkę nie wiem, czy nie będę musiał jej przestawić czasem. No dobra, pokład pokładem, ale tutaj te beleczki to bym chyba jednak zostawił. Bo żeby czasem się nie okazało, że yy, znowu coś się rozsypie. Więc może pokłady by, możemy sobie tam, tam mi się wydaje przynajmniej, yy, na spokojnie jakoś yy, rozbijać, ale te belki, tę konstrukcję, całą tą, ten szkielet raczej będziemy zostawiać, żeby sobie czasem znowu nie narobić bałaganu. Nawet jak y, sprzątałem jeszcze te Heavy Mermaid, y, to też tam były takie cyrki, że gdzieś tam jakieś beleczki jeszcze wisiały w powietrzu i dźwigowy nie chciał mi zabrać y, burty, bo mu przeszkadzały beleczki, a nie wiedzieć czemu one tam jeszcze były w sumie, dawno powinny spaść. Niczego się nie trzymały. No ale to takie tematy to my też już znamy, że zdarzają się elementy lewitujące. Także w sumie nie ma się tu nawet co dziwić za bardzo.
No co ty mi robisz? Co ty robisz, panie? No i dobra, to by było posprzątane. Tu. Okej, no to jeszcze te drzwi sobie weźmiemy. Dobra. Mm, teraz tak, ale ja może... Hmm. Też te rurociągi nie wyglądają na groźne, więc może byśmy mogli je pociąć. Ale dobra, może najpierw ta konstrukcja cała tutaj. Mm, to byśmy przewrócili. Tutaj ten pokład. No i wtedy ewentualnie się wziąć za rurociągi. Tutaj te pomarańczowe to jest ryzyko, że będzie w nich gaz. Więc póki nie znajdziemy gdzieś zaworu, to nie będziemy tego ciąć. Dobra, jedziemy tutaj z tym. Jakby tu podejść. Tylko też w sumie pytanie, czy jak tutaj ten pokład rozbijemy, yy, czy to nie pociągnie za sobą czegoś, nie? O kurde, bym spadł, bo to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, na razie jeszcze żyjemy. Tutaj ominąłem.
Okej. Na razie jest bezpiecznie. Dobra, trochę tu spod nóg sobie pozbieram. Yy, żeby się tu nie zamotać teraz. Okej, coś tu nam jeszcze... Tu pospadały jakieś płyty. Dobra, to w sumie możemy za chwilę zrobić. No i dobra, teraz na drugą stronę można by tutaj sobie to porozwalać. To byśmy tutaj już ten pierwszy odcinek mieli załatwiony. Okej. No dobra, bo teraz tam nie podejdę. No dobra, spadło. Czyli tak, sprzątanko. Yy, I tutaj no cały czas mi nie dają spokoju te rurociągi gazowe. Trzeba byłoby się chyba wybrać jednak na wycieczkę i odnaleźć zawór, tak żeby ten gaz zamknąć. Bo to jednak jakoś, no mam obawy co do tego. Yy, czy tutaj nam się czasem jakieś kuku nie stanie?
No i ewentualnie zweryfikować sobie, do czego te rurociągi mogły być. Tylko nie wiem, czy my będziemy w stanie to sprawdzić teraz. W pierwszej kolejności i tak, ja się przejdę jeszcze tu po tym statku. Yy, zakręcić gaz, bo no ja, ja nie chcę ryzykować jednak. A gdzieś to musi być. Aha, to już nie mamy po bokach rozbite, dobra. To się tu tutaj za chwileczkę zajmiemy tym fragmentem. Dawaj panie, jedziemy. Uda się wszędzie dojść? Myślę, że tak. No dobra, damy radę tutaj się dostać. Na spokojnie sobie to y, rozwalić. Tutaj nam zostały konektory jeszcze do rozbicia. Tak, żeby to spadło. No i gotowe. Y, z tej strony też trzeba porozbijać. No okej. Tu nie ma, tutaj mamy.
Ile jeszcze tego tutaj? A, już końcóweczka, końcóweczka. O, udało się wskoczyć, także jest gites. Dawaj, panie. No i ładnie. To trzeba będzie tu teraz posprzątać. No podnieś to. Cholera. Chyba że spróbujemy przeciąć tutaj te czarne rurociągi. I zobaczymy, co się wydarzy. No dalej, no co jest znowu z tym podnoszeniem, nie tak? O, ja cię kręcę. Dobra, yy, zrobimy tak. Tu jeszcze ostatnia zbiórka. I spróbujemy pociąć te, te czarne rurociągi. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja tu w razie co, to zrobimy sobie zapis. I to może nawet ze dwa razy. Okej. To żeby się za dużo nie bawić, to może tutaj najpierw. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, mogę dojść?
No dobra, tutaj nic nie ma, ale to trzeba tak po kawałku? To nie chce spaść? No, powietrza się trzyma, zobaczcie. No dobra, to porozcinamy je w takim razie, no. Jak te możemy ciąć, to czemu by nie? Będzie następny temat w sumie z głowy. Bo jeżeli teraz tutaj... Aha, zostaną jeszcze te pomarańczowe rurociągi. To w sumie jakbyśmy znaleźli zawór y, z gazem, żeby go zamknąć, też można by to rozciąć. I tak na dobrą sprawę to ten pierwszy, ten y, tutaj pokład mielibyśmy z grubsza ogarnięty. Jak tu mam podejść teraz? Dobra. No znowu. No muszę to przeciąć, bo nie puści. No w końcu. Chłopie, to nie jest takie trudne wcale, no. Dziwne, że to nie chce tak y, spaść, trzyma się powietrza. Yy, pokłady nieraz się rozsypują <laughs> od góry do dołu, a tutaj yy, rura, która niczego się nie trzyma, nie chce spaść. No, moi drodzy, no chocki, klocki. No i dobra. Yy, to czyli tu jeszcze trzy cięcia. Mhm.
Dobra, jeden rurociąg mamy załatwiony. Yy, ale tu się robi naprawdę spory bałagan teraz. Tu trzeba najpierw posprzątać. Ale to sprzątanie może zrobię poza nagraniem. Yy, wiecie co, przejdziemy się na spacer jeszcze. Yy, co do tych rurociągów. Bo one mogą być od gazu, nie? Więc żeby nie ryzykować, yy, zrobimy sobie spacerek. Poszukamy gdzieś zbiornika. Zamkniemy gaz i wtedy będzie można... A, widzicie? Te y, czarne rurociągi to były do napełnienia tutaj tych zbiorników. Tutaj coś widzę. Są te pomarańczowe y, rury. A one też chyba do napełniania tych zbiorników. To nie są rurociągi od gazu. To, to można śmiało ciąć. Ja myślałem, że to gazowe. Y, no dobra, jeszcze raz save game. Y, tak, y, ze dwa razy. W razie czego. I próbne cięcie, no co, najwyżej wybuchnie. Nie. Śmiało można to rozcinać. To traf tą piłą, no. A to na spokojnie. No, to możemy sobie na spokojnie ciąć. To w sumie tak, wiecie co, tutaj nie ma nic nadmiernie istotnego. Yy, więc... No dobra, ale żeby nie ryzykować. Yy, będziemy rozbijać sobie ten pokład. A to już zrobimy w następnym odcinku, ale będziemy go rozbierać pomalutku. No tutaj nie ma czego rozbijać, więc... Yy, w tym miejscu są elementy łączące już rufę z resztą burty i tak dalej.
To tu tutaj będziemy musieli się ostrożnie z tym, prawda, ostrożnie się tym zająć. No i pomalutku będziemy sobie rozbijać ten pokład od góry. Ale to już, tak jak mówię, moi drodzy, to już w następnym odcinku. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Oczywiście sekcja komentarzy zawsze należy do was, więc macie tam pełne prawo zostawić swoją opinię, jakąś wiadomość. Kto jest po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka tak, żeby być na bieżąco. I jeszcze raz z całego serducha serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej, hej.